Matko Boża, oddaję się w Twoje ręce, oddaję w Twoje ręce, Maryjo, w Twoim sercu każde słowo, które będziemy teraz głosić i rozważać, wszystkie nasze myśli, uczucia, by nie było żadnych rozproszeń, roztargnień, byśmy byli tu i teraz całym sercem otwarci na działanie Bożego Ducha, by to Słowo było przez nas z radością przyjęte i wprowadzone w życie, ponieważ jest to Słowo Boże. Chcemy przyjąć to, co, Panie Jezu, dla nas przygotowałeś. Dlatego, Matko Boża, my poświęcamy się Tobie i powierzamy, otocz nas swoim płaszczem i wstawiaj się za nami, bo Ty najlepiej pomagasz nam zrozumieć i wprowadzić w życie Słowo Boże. Ty, która pierwsza Słowo Boże wprowadziłaś w swoje życie i w Tobie Słowo stało się ciałem, czyli życiem. Niech tak będzie w naszych sercach, by to Słowo wydało owoc i ten owoc niech trwa na Bożą chwałę. Amen. Spotykam się z Wami tutaj w Chojnie drugi raz na naszym nabożeństwie uzdrowienia i bardzo się cieszę. I Bóg przygotował dla nas piękny czas. Gdy otwieramy nasze serca na działanie Bożego Ducha, nie może być inaczej. Jeśli otwieram serce na działanie Pana Jezusa, to nie jest ważne, czy nas jest 5, 10, 50 czy 500. Będzie piękny czas, bo ten czas w Tobie się realizuje, rozumiesz? W Twoim sercu. Jeśli Twoje serce jest otwarte, gotowe przyjmować Boże łaski, to będzie dla Ciebie piękny czas zjednoczenia z Bogiem. I do tego Cię zapraszam, odpocznij w Bogu po całym tygodniu różnych zajęć, obowiązków, różnych może kłopotów. Teraz odpocznij w Bogu, by słuchać Bożego Słowa z wiarą i ufnością, że On może zmieniać nasze życie. I dzisiejszy temat to jest temat dotyczący przemiany. Przemiany życia. Przemiany wszystkiego. I zobaczysz, jak Bóg wszystko przemienia na podstawie jednego szczególnego miejsca, które na wieki wpisało się w dzieje wszechświata. I zapraszam Cię w podróż najpierw. Wyobraź sobie, że wchodzimy do skalnej groty. Skalista grota, podziemna grota.
Na podłodze skała, na suficie skała, ściany ze skały. Wchodzimy w ciemną jaskinię, w wielką grotę. Okazuje się, że z lewej strony jest drugie pomieszczenie, jak gdyby także ze skały. Ciemne, zimne, z kamienia całkowicie. Po prawej stronie jakby kolejny pokój wykuty w skale ciemnej, bez życia. I idziemy w głębi tego pierwszego pokoju, tam dalej, wąskim przesmykiem jest czwarte pomieszczenie, także podziemne w skale. Ciemne, martwe, wypełnione ciemnością, wypełnione skalistym materiałem. Co to jest? Niektórzy z was może już czują sercem. To jest grota Narodzenia Jezusa w Betlejem. Gdybyśmy tam teraz byli, zobaczylibyśmy, że wszystko się zgadza. Jakby mieszkanie z czterech pokoi. Duży pokój w środku, po lewej stronie pokój, po prawej stronie pokój i w głębi jeszcze dalej czwarty pokój ze skały. Groty Świętej Rodziny. Groty, w której ona przebywała i tam narodził się Zbawiciel. Jakże piękne jest to miejsce. Popatrz na nie najpierw. Jakie ono było? Jakie było to miejsce, które przedstawia w mistycznej wizji Katarzyna Emmerich w ten sposób właśnie, dokładnie zgadzające się z grotami Narodzenia Bożego w Betlejem. Po pierwsze, ciemność. Ciemność wypełniająca to miejsce. Zimno. To druga cecha. Wielka zimno. Ciemność i zimno. Trzecie, śmierć. Tam nic nie rośnie. Najmniejsza roślinka, najmniejszy nawet kwiatek. Nic tam nie ma. Nic nie było. Po czwarte, pustka. Te groty były puste, zupełnie puste. Piąta cecha. Te groty były śmierdzące. Tam gromadzili się pasterze i bydło jak w oborze. Szósta cecha. Ubóstwo. Ubóstwo Nic nie ma zupełnie. I siódma cecha tego miejsca, wyrzucone poza miasto, na marginesie świata, zapomniane, nieznane. Takie było miejsce narodzenia Jezusa. Takie miejsce ciemne, zimne, skaliste, puste, pełne śmierci, ubogie, śmierdzące, poza życiem ludzi wybrał właśnie Bóg w swoim planie na miejsce narodzenia Jezusa. Gdy będziecie w Betlejem, musicie zobaczyć to miejsce. Wejść w te ciemne, skaliste groty, gdzie jest zimno, gdzie jest śmierć, gdzie jest pustka, gdzie jest ubóstwo, gdzie jest miejsce kompletnie bez życia. I popatrz, co się stało. Właśnie tam, w tym miejscu tak opuszczonym, dociera święta rodzina. Nie chcieli ich przyjąć w Betlejem, bo gdyby przyjęli do domu, to ryzykowali tym, że przez 40 dni ten dom byłby uznawany jako nieczysty i nie mogliby przyjmować różnych innych turystów, podróżnych, którzy gromadzili się w Betlejem, aby dać się zapisać, czyli nie mogliby zarobić przez 40 dni. Dlatego odrzucali Józefa, Maryję, precz, precz, nie mamy miejsca dla was, aż oni w końcu w tej desperacji dochodzą na przedmieście, już na peryferiach, zupełnie na granicy Betlejem, poza miasteczkiem, do takiej miejsca zapomnianego, do takiej dziury, gdzie tylko bydło było, pasterze się chronili czasem, miejsca śmierdzącego, pustego, ciemnego, bez życia, zapomnianego przez wszystkich i tam właśnie wchodzą, by mieć jakiś dach niby nad głową. Wchodzą i rozpalają ognisko. I w tym miejscu pełnym ciemności, zimna, śmierci, pustki, ubóstwa, zapomnienia, zaczyna się palić mały płomień ogniska. Zaczyna się palić bladym blaskiem światło. I to miejsce staje się, widzisz, miejscem tak wyjątkowym, które wybrał Jezus. I tam właśnie, w takim ubóstwie i nędzy, Jezus nasz przychodzi na świat. Tam właśnie Maryja go rodzi.
Rodzi go dla całej ludzkości. Tam przychodzi na świat Zbawiciel. Nie mógł Bóg wybrać lepszego miejsca, by nas pouczyć o czymś ważnym. Popatrz, dzięki Jezusowi, który się tam rodzi, co się dzieje? To maleńkie dzieciątko przychodzące na świat, dzieciątko Jezus, rozpromienia światłem całą tą grotę. Rozwesela swym blaskiem, swoim życiem całe to miejsce pełne śmierci, ciemności, skalistych powierzchni. Jezus, jak przedstawia Katarzyna Emmerich, rozświetla swoim blaskiem, także wielka jasność staje się w tym miejscu. Tam, gdzie była ciemność, już jest światło. Tam, gdzie było zimno, już nagle staje się ciepło. Tam, gdzie było miejsce pełne śmierci, nawet maleńka roślinka nie rośnie tam. Już jest życie, nowe życie. Tam, gdzie była wielka pustka, wszyscy omijali to miejsce, nagle tworzy się wspólnota. Maryja, Józef, pasterze, zwierzęta, ludzie się gromadzą, coś się dzieje. Wszystkich przyciąga ta dziecina. Tworzy się wspólnota wiary. Aniołowie zstępują z nieba. Wypełniają swym blaskiem te ciemne groty. Wszyscy ludzie przechodnie nagle się gromadzą, pasterze nawołują kolejnych mieszkańców Betlejem, także całe Betlejem jest poruszone. To miejsce, które było nieznane, zapomniane na marginesie, nagle okazuje się, staje się tak znane, popularne, że już pielgrzymki tam wędrują. I zobacz, jaka przemiana. Te groty bezduszne, ciemne, zimne, śmierdzące, nagle są wypełnione dymem kadzideł, złotem mędrców, przepychem mędrców, królów, którzy ze wschodu przybyli z wielkim orszakiem. Mistycy przedstawiają to w wizjach, które Bóg im dał zobaczyć, że to był wielki, majestatyczny orszak kilkuset osób na wielbłądach ze złotem, klejnotami, drogocennymi materiałami, dywanami, którzy właśnie tam, pod tą grotą, prowadzeni przez gwiazdę, rozbijają obóz i wszystkie te skarby składają w ręce świętej rodziny, a całe Betlejem jest poruszone. Dlaczego właśnie tam?
Oto przemiana, którą daje Jezus. Oto przemiana tego miejsca, które było zapadłą dziurą, nikt nie znał go na mapie tego świata. Teraz stało się znane przez całą ludzkość, przez wszystkie wieki i do dziś wypełnione dymem niezliczonej ilości kadzideł, wciąż dymiących blaskiem, pięknem różnych zapachów na cześć Boga. Oto przemiana pewnego miejsca, które było zapomniane na mapie tego świata. Groty betlejemskie. Kto dokonał tej przemiany? Kto dokonuje takiej przemiany? Widzisz? Chrystus. On ma moc przemienić wszystko. Gdy wejdzie w jakieś ludzkie serce, gdy wejdzie do naszego życia, wszędzie, gdzie On wchodzi, wszystko się przemienia. Jakie to jest cudowne i piękne. I powinniśmy się uśmiechnąć do Jezusa z wiarą i widzieć tą przemianę, którą On dokonał w tym miejscu, tej zapadłej, śmierdzącej dziurze. A dziś pielgrzymki z wszystkich stron świata w Betlejem oddają hołd Zbawicielowi w tym samym miejscu. Popatrz na swe życie. Może już doświadczyłeś takiej przemiany w swoim sercu. A może dziś tak się czujesz właśnie, że twe serce jest jak taka ciemna, zimna, pełna śmierci, jakaś jaskinia, jakaś nora, pustka, zapomnienie. Wydaje się, że tam nie ma żadnego światła, blasku ani życia. To właśnie tam Jezus chce wejść. Pod te domy, do tych miejsc pracy. Chce wejść wszędzie tam, gdzie jest jakakolwiek śmierć, jakakolwiek pustka, by przemienić serca, by przemienić wszystko. Jaki cudowny jest Jezus. Gdy On przychodzi, od razu ciemność zamienia się w światło, bo On jest światłością świata. Zimno zamienia się w ciepło, bo On wszystko ogrzewa. Śmierć zamienia się w życie, bo On mówi: jestem drogą, prawdą i życiem. Pustka, jakieś poczucie odrzucenia, osamotnienia staje się miejscem wspólnoty. Wszyscy się gromadzą. To, co było marginesem, staje się bardzo znane i popularne. Tej przemiany dokonuje Chrystus, więc zapraszajmy Jezusa Zapraszajmy Jezusa do tego wszystkiego, co w nas jest jakąś ciemnością, zimnem, pustką, śmiercią, jakimś brakiem. Bo może tak być, że w naszym życiu doświadczamy sytuacji, spraw, zmartwień, czegokolwiek, co jest podobne do takiej pełnej śmierci groty. Do takiej groty pełnej ciemności, bez życia. Zaproszenie Chrystusa do groty swego życia, zaproszenie Jezusa do swojego Betlejem zawsze będzie prowadzić do przemiany. Chrystus bowiem przemienia. Chrystus zmienia wszystko. On ma moc nad całym naszym życiem. Więc tajemnica betlejemskiej groty to tajemnica przemiany i radości. I co z tego wynika? Ktoś by zapytał, co z tego wynika dla nas? Najważniejsze to to. Zapraszaj Jezusa do wszystkiego w twoim życiu. Zapraszaj Jezusa do swojego Betlejem, ubogiego, nędznego, śmierdzącego, bezdusznego, martwego, zimnego, bez życia i do tej pustki, do tego Betlejem, w którym może czasami się znajdujesz. Zapraszaj Jezusa do swojej groty życia. On ma moc przemiany. Mówi w Apokalipsie świętego Jana, oto stoję u drzwi i kołaczę. On chce wejść, On chce być zapraszany, chce wchodzić w nasze życie, by nas uszczęśliwiać. Uszczęśliwiać. Uszczęśliwiać, bo nas kocha. Benedykt XVI kiedyś powiedział w ten sposób: nie lękajcie się Jezusa, On niczego nie odbiera. On wszystko daje. A więc zapraszaj Go bez lęku, bo On chce uszczęśliwiać Twe życie. Uszczęśliwiać i przemieniać. W tym objawia się wszechmoc Boga. I wy tu wszyscy obecni pewnie już wiele razy doświadczaliście w życiu, jak zaproszenie Jezusa przemienia nas, uszczęśliwia, daje nam nowe światło, poczucie życia, radości, pokoju, wolności, mocy, jak zaproszenie Jezusa przemienia. Tak czyni Bóg. Dlatego ufaj, bo jak powiedział anioł do Maryi, dla Boga nie ma nic niemożliwego. Czasami może się wydawać człowiekowi, że to miejsce, w którym żyje, ta sytuacja w miejscu pracy, na uczelni, w jakimś osobistym zmaganiu, w jakichś kłopotach, troskach, czy w chorobie, czy w trudnościach jest taka właśnie bez życia, bez nadziei. Takie było Betlejem.
Gdzie nie było już nadziei, nie było światła, wszystko było pełne śmierci, pustki, ubóstwa, zapomnienia, ciemności. To było miejsce, w którym nic nie wskazywało, że coś może się zmienić. Pełne skał, ciemności, śmierci. Najmniejsza nawet roślinka tam nie rośnie. I właśnie Bóg ma moc przemienić każdą sytuację. Bóg ma moc przemienić każde miejsce, każde ludzkie serce, bo jest wszechmocny. Dlatego mówi do Maryi, dla Boga nie ma nic niemożliwego. Wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy. Więc z ufnością i z wiarą zapraszaj Jezusa, który daje nam przemianę, daje nam nowe życie. Jak mówi Jan w Apokalipsie 21:5, oto wszystko czynię nowe. To Chrystus ma moc. Zaufaj i zawierz, wszystko przemienić i odnowić. Jak słyszeliśmy dzisiaj w liście świętego Pawła do Efezjan 3:20, Bóg mocą działającą w nas może uczynić nieskończenie więcej niż prosimy czy rozumiemy. Popatrz, jakie słowo mówi nam Bóg. Nieskończenie więcej niż prosimy czy rozumiemy. Jakakolwiek sytuacja, sprawa, miejsce, które jest niewiarygodnie może pełne śmierci, ciemności, pustki, zapomnienia, Bóg może je przemienić. Według obietnicy Bóg może uczynić nieskończenie więcej niż prosimy czy rozumiemy. Nawet tak wiele, że ja tego nawet nie jestem w stanie sobie wymyśleć, jak On może się o wszystko cudownie zatroszczyć, przewidzieć, zaplanować, wybiegać naprzeciw ku Tobie, by dać Ci szczęście i miłość. Dlatego ufaj, zapraszając Jezusa z wiarą do swojego Betlejem, swojego miejsca życia, będziesz doświadczać przemiany. Także wtedy, kiedy jest jakaś słabość, jakiś nałóg, zniewolenie, alkohol, narkotyki, papierosy, cokolwiek, zniewolenie telefonem, telewizorem jakimś. Tam, gdzie jest lawina i morze śmierci, tam Bóg może wylać jeszcze więcej życia, przemienić w światło, szczęście i miłość. Według obietnicy Słowa Bożego, jak mówi święty Paweł, Rzymian 5:20, gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska.
To czyni Bóg, przemieniając wszystko. Więc raduj się dziś. Raduj się z tego Słowa Bożego, które jest pełne nadziei, radości, pokoju i mocy, ufności w Bożą przemianę. Co mamy czynić? Zapraszaj Jezusa. Mów, przyjdź do mnie, do mojej pustki, do mojej ciemności, do mojej śmierci. Przyjdź do mnie, tam gdzie jest jakaś ciemność, zimno, ubóstwo, poczucie wielkiego braku w moim życiu i przemień mnie, Jezu, bo Ty możesz wszystko przemienić. Przyjdź, pragnę Cię. Przyjdź, potrzebuję Cię. I tak Kościół woła w Adwencie, przygotowując się, widzisz, na Boże Narodzenie, na wejście Jezusa w grotę naszych serc. Tak woła Kościół, mówiąc: Maranata, przyjdź, Panie Jezu, przyjdź do mojego serca, przyjdź do mojego życia. Wołanie, aby Bóg zstąpił, wołanie, aby Bóg przyszedł i przemienił. I tak kończy się całe Pismo Święte. Apokalipsa 22:20. Przyjdź, Panie Jezu. Przyjdź, Panie Jezu. Przyjdź do naszego życia. Przyjdź do miejsca, w którym żyjemy. Przyjdź do naszych miejsc pracy i rodzin, naszych myśli, uczuć, pragnień. Przyjdź, Panie Jezu, do naszej przyszłości. Przyjdź do tego, co nas smuci, niepokoi, martwi. Przyjdź, Panie Jezu, bo Ty wszystko przemieniasz. O to będziemy się modlić tego wieczoru, zapraszając Jezusa i prosząc Go o przemianę naszego życia, abyśmy i my doświadczyli takiej przemiany, jaką przeżyła grota betlejemska. Amen. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy teraz. Przyjdźcie do Pana w modlitwie. Powiedzmy Panu intencje naszych serc. To, co chcemy Mu przedstawić, zawierzyć. Zapraszam Was. Wołajmy do Pana. Najpierw za cały Kościół Święty, aby się przygotował jak najlepiej duchowo na przyjście Jezusa w Bożym Narodzeniu. Ciebie prosimy. Wasze intencje, wasze intencje, powiedzcie Panu.
Za kraje, w którym